Hej! Hej! Jestem WalkiriaLps, a dziś ze mną gościnnie jest...
Lena!
Tak, dziś nagrywamy
Yy, oczekiwania kontra rzeczywistość.
odwiedziny u babci.
Yy, tak, dokładnie.
Ja robię rzeczywistość tak, a Lena robi.
Oczekiwania.
Oczywiście y, przymknijcie trochę na to oko, bo zrobię takie coś, no bo nie wszystkie babcie takie są, niektóre może tak.
Dokładnie. No właśnie, to jest tylko po prostu przykład, tak jakby w celach humorystycznych.
Tak, y, dla śmiechu. Więc zaczynajmy.
<laughs> Wnusiu, kochanie, co robisz? Yy, babciu, uczę się. Wnusiu, ale po co się uczysz? Babciu, ale ja jutro mam ba- ba- bardzo ważny sprawdzian, a dokładniej to pracę klasową z matematyki. Yy, kochanie, przecież już kupiłam nowy dodatek do Simsów i innych gier. Mm, fajnie, babciu, na Simsy się skuszę, ale naprawdę niedługo.
No dawaj, no dawaj. No Wiolka, co ty robisz? Nie, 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 źle. No inaczej, no. Co ty robisz, Boże, kobieto? No ale jak to co? No nie umiem inaczej. To się naum. Wnusiu, co ty robisz? No babciu, gram. No Wiolka, nie. No babciu, gram w grę. Poczekaj chwilę. Gram normalnie w grę. Grasz w grę, grasz w grę. Podobno masz mieć sprawdzian. Eee, tak jakby nie. No i mnie tu nabierzesz. Twoja mama dzwoniła dziś do mnie, żebym przypilnowała cię, żebyś się pouczyła na sprawdzian. I poza tym powinnaś wyjść trochę na dwór, na pole, pobiegać, a nie siedzieć przed tym komputerem. E, komputerem. Komputer, komputer to samo. A teraz, jeżeli nie weźmiesz książki w dłoń, to powiem twojej matce i zabierze ci tego komputera. Mm. No. O Jezu. Bruk, bruk, szybko, zaraz zaatakują. Wiesz, y, Wiolka, dziś nie mogę grać. Dlaczego? E, muszę się pouczyć na sprawdzian, bo inaczej babcia powie mamie, przez co będę miała przekiszone ogórki. No dobra, pa. Pa. <laughs> I kto za mnie zagra? Ale głupie bździdło.
<laughs> Cześć, wnusiu. Tak, babciu? Yy, co tam robisz? Czytam sobie książkę. Mm, dobrze, wnusiu, ale pamiętasz, chyba wczoraj obiecałaś mi, że razem zagramy sobie w Xboxa. No wiem, wiem, babciu. A możemy za pięć minut, bo jest bardzo ciekawa książka. To nie jest lektura, ale po prostu mam ochotę poczytać, więc za pięć minut przyjdę do salonu, dobrze?
No dobrze, <laughs> tylko pamiętaj, przyjdź za te pięć minut, żeby babci nie było przykro.
Um, no dobra, to może wejdźmy sobie na Face'a albo na YouTube'a. Wiem, co porabiasz? Um, y, nic. Widzę, że grasz. Wyszłabyś może trochę na dwór. Na pewno... Mm, na pewno Roman by chciał pobiegać. Ra, Ramen? Masz psa? Tak. Znaczy, nie, no. Ramen, do nogi! Miau. Babciu, ale to jest kot. Ramen to czystej krwi pies. Miau. Z ubocznymi skutkami. Miau. Chyba kot z ubocznymi skutkami, jak już. Wyjdź z nim pobiegać. Na spacer. Um, ramen. Miau. E, a muszę teraz? Tak, musisz teraz. Jeżeli dowiem się, że nie wyszłaś z nim i zrobi kupę na dywan i ja w to wdepnę, to ci rozszarpię. No może ci nie rozszarpię, bo jesteś moją wnuczką, ale zabiorę ci ten półputer. E, robisz kupę na dywan? Miau. <laughs> Dobra, to może chodźmy. Miau.
Ale super mi się gra. Babciu, ja już prawie wygrałam. Wnusiu, mam, mam zero, mam pięć procent. Podasz ładowarkę? Dobrze, babciu. Proszę, babciu. Dzięki, wnusiu. Dobra. Ojejku! Mój laptop ma zero procent. Lecz co się stało ze światłem? Babciu, spokojnie. Uważaj na laptopa. Musisz uważać na laptopa, przecież on się stłucze, był bardzo drogi. Ale babciu, spokojnie. Yy, prąd zaraz wróci na pewno. A teraz nie panikuj, proszę, bo wiem, że ty masz jakieś dziwne ataki paniki, jak nie ma prądu, a grasz. Dobra, chodź, szybko idziemy, sprawdzę korki.
<laughs> A, kto zgasił prąd? Nie, nie, prawie przeszłam tą rundę, nie! Babcia! Czego się drzesz, wnuczka? Światło zgasło. Już zaraz zapalę mm, świeczkę. No babciu, gdzie jest ta świeczka? No wiesz, jednak świeczki nie mam. Mm, poczekam, aż włączą prąd i tyle. No więc yy, ja idę. No ale babciu, no jak ja mam niby grać?
Wnusiu, wnusiu. Mmm, co babciu? Wnusiu, jest szósta rano. Jeszcze zdążymy razem pograć, jeszcze zdążysz przed lekcjami online. Babciu, ale dzisiaj mam bardzo ważny sprawdzian, muszę być dobrze wyspana. Uczyłam się do późna. Wnusiu, nie rób babci przykrości. No już, chodź, zdejmujemy kołderkę i idziemy.
Wygraliśmy całą grę, rozumiesz to? No rozumiem, wow, ale mega. Jesteśmy najlepsze w tą grę. Czekaj, jestem pierwszym miejscem w tej grze. Serio? No, wow. No, czemu ty wsta- nie wstałaś? E, e, co? Co, babcia, co się stało? Już, już jest, już jest dziewiąta. Dziewiąta? Babcia, e, ale dziewi- dziewiąta? Przecież czemu nie obudziłaś mnie? Bo myślałam, że sama się obudzisz. Myślałam, że umiesz wstawać do szkoły. Ostatni raz u mnie siedzisz. Kiedy są te egzaminy, tak? No to super. A śnił mi się taki piękny sen.
Cześć, babciu. Cześć, wnusiu, co tam? E, idę na zakupy. Ale przecież wczoraj obiecałaś mi, że razem pogramy. Babciu, nie! Nie kłam. Oj, wnusiu, nie przesadzaj. Babciu, yy, muszę lecieć, pa! Ach, ta wnusia tylko oszukuje babcię.
Czas odpocząć. Babcia, wychodzę na zakupy z koleżankami. Um, dobrze, a co? Obiecałaś mi, że, że y, obiecałaś mi dziś, że się pouczysz. E, b, mm, już, do lekcji. Ach, ta Brooke tylko by chciała lecieć y, na jakieś zakupy i grać. A powinna robić lekcje, bo inaczej nic z niej nie wyrośnie.
O, cześć babciu, dzień dobry. Y, o, cześć wnusiu, powiedz mojej koleżance, kim byś chciała być w przyszłości. A, a tylko tak przerwę, bo mój Michałek to chciałby być zostać dyrektorem szkoły. Y, ty pewnie, wnusiu, chciałabyś zostać tą gamerką, prawda? Babciu, przepraszam cię, ale chyba wolałabym być modelką. Modeling, dobra praca. A teraz muszę lecieć, pa! Ech, coś tutaj nie gra mi. Przecież no, gamerstwo to najlepszy zawód.
No bo mój Brianek to zawsze mówił, lekarzem będzie, będzie taki dobry, że wyleczy wszystkie paskudstwa. Mówi się paskudztwa, a nie paskubstwa. No moja wnuczka za to będzie super też lekarką. Będzie y, dyrektorką biur. No i będzie tak dobra w to. No zobaczymy. Hej babciu. Um, <clears throat> dzień dobry. O, dzień dobry. No powiedz, kim ty chcesz być w przyszłości. Prawda, że chcesz być księgową? Albo mieć biuro? E, nie, chcę być youtuberem. E, YouTube czym? YouTuberem. YouTuberka. Będę nagrywać fajne rzeczy. Jak na przykład um, Nie wiem, jak na przykład... Um, kto dłużej wytrzyma pod wodą challenge. Jaki challenge? Co to challenge? A teraz moja droga, jaką youtuberką? Pewnie tam dużo się zarabia, prawda? No. No widzisz. Ale youtuberką? Ale co to jest? No nagrywam na laptopie na przykład. Na laptopie? Ciekawe, po kim ty to masz? Wcale nie po ojcu. Widzisz, mówiłam, że ten twój syn Draco to indyk. Ciekawe, jak się wiedzie Meksykowi życie. Czy jego córka też jest taka? No wiesz, Draco nie umiałaś wychować. Ja nie umiałam? To ty swojego syna M- Mateusza nie umiałaś wychować. Latał i latał w tej we w te. Jakbyś ty nie mogła. Huh.
Cześć babciu, co robisz? O, jesteś, wnusiu. Miałam ci powiedzieć, że dzisiaj nawet za pół godzinki przyjeżdża do nas twój tata. Super, ale bardzo się cieszę. To przez ten czas, o, o, y, posiedzę z tobą i pogadamy i poczekamy, okej? Okej. Pół godziny później. Puk, puk. O, pewnie już twój tata przyjechał. Cześć, córciu. Cześć, tato. Yy, dzień dobry. No, <laughs> dzień dobry. Przepraszam, mi się coś w głowie przewracało. Yy, tato, to może poczytamy książki? Jasne, kochanie, super. A ja myślałam, że to we trójkę pogramy i będziemy się świetnie bawić. Wiecie, że przecież mam tego najnowszego Xboxa. Babciu, nie przesadzaj. Mamo, spokojnie. Mm, to my idziemy poczytać książki, a zrób może nam jakiegoś ciasta. Dobrze, a pogramy? Babciu, idź rób ciasto. Dobrze.
Wnuczka! Wnuczka! Idę. Nie można bruk? Nie, nie można. Ej, siadaj, zaraz twój ojciec będzie. Aha, okej. To on, idź otwórz. No dobra. Hej, mamo. Hej, synu. E, to jedziesz po tą mąkę, tak? Tak, z Heleną jadę. To zaraz wrócimy. A jeszcze jedno, co macie zamiar robić? E, my się poczytamy książki. Poczytamy książki, tak, tak. A, no to narka. Dobra, tata, odpali Xboxa. No, przywiozłem. Tylko gdzie go położyłem? Na początku, na wejściu! A! No to będzie gra. <laughs> Haha! Wielkie mi to czytanie książek. E, babcia, e, mama? Ciekawe, czy Meksyk też tak y, córką gra, co? E, Meksyk? Um... No i może jeszcze powiecie, że Milka do tego. Mm, nie mam pojęcia.
A Fanta dlaczego nie przyjechała? Mm, bo coś tam gotuje. Ale wytłumaczcie mi, czy Meksyk, twoim zdaniem, Drakuś, też tak robi? E, mamo, bo ten y, Meksyka tu nie ma i tak jakby Meksyk mieszka w innym mieście. Czytać książki, już! E, dobrze, babciu. E, tak, mamo. Kogo ja tu wychowuję?